Magia to pojęcie, które u większości osób wzbudza uśmieszek na ustach, bądź co najmniej wyraz politowania. Jednak przeważnie nawet u najbardziej zatwardziałego sceptyka jest tak tylko do czasu, gdy zderzy się z czymś, czego nie jest w stanie wyjaśnić. U niektórych zaczyna się od zabobonów, a gdy ludzie widzą, że to działa, łatwiej już uwierzyć w cudowną moc sprawczą pewnych ludzi. Zarówno czarownicy, jak i czarownice to nie tylko fikcja literacka. Oni żyli i chyba nadal żyją wśród nas, a niektórzy z nich mogą być nawet potencjalnie niebezpieczni. W czasach przedchrześcijańskich wśród ludów Słowian nie funkcjonowało pejoratywne pojęcie czarownicy. Tak zwane wiedzące baby albo wiedźmy były szanowanymi członkami lokalnych społeczności. Uczestniczyły one we wszystkich ważnych uroczystościach i doradzały aktywnie ludziom, którzy przychodzili do nich ze swoimi bolączkami. Była to swego rodzaju słowiańska wersja szamana. Jednak wbrew ogólnym wyobrażeniom, słowiańska czarownica raczej nie uprawiała magii jako takiej. Jej funkcja była zupełnie inna. Czarownice nie praktykowały czarów, jeśli nie były do tego zmuszone i z zasady nie ingerowały w sprawy zwykłych ludzi. Odróżniała je głęboka wewnętrzna harmonia z otaczającym światem. Osoby takie z zasady odkryły prawdziwą istotę wszystkich zjawisk i wydarzeń na świecie, a niektóre czarownice widziały nawet przyszłość oraz znały przyczynę i datę własnej śmierci. I wtedy przyszło chrześcijaństwo, które wykreowało wizerunek czarownicy jako kogoś z gruntu złego, kto rozmaitymi zaklęciami powoduje szereg negatywnych zdarzeń, a w wolnym czasie oddaje cześć diabłu. Niektórzy źli ludzie rzeczywiście zdają sobie sprawę z możliwości wpływania na rzeczywistość i czyniąc to wyrządzają krzywdę innym. Najlepszym przykładem czegoś takiego jest symboliczne przeklęcie kogoś, które może mieć konsekwencje porównywalne do zabawki z laleczką voodoo. Zresztą to nie jedyna ich zdolność. W folklorze zakorzeniło się przekonanie, że sama czarownica może przybierać kocią postać.
To także wtedy ugruntowała się wiara w dziewięć żywotów kocich, a koty, zwłaszcza czarne, zaczęły też przynosić pecha. Sama zaś geneza strachu przed czarownicami wzięła się zapewne stąd, iż w ówczesnej Europie targanej ciągłymi wojnami i chorobami populacja mężczyzn była niewspółmiernie mniejsza do populacji kobiet, co powodowało, że wiele z nich samotnie dożywało sędziwego wieku. Samotność ta była właśnie niwelowana poprzez trzymanie zwierząt domowych, na przykład kotów, psów i tym podobnych. Dodajmy do tego fakt, iż wiele z nich prowadziło profilaktykę leczenia ziołami zbieranymi na przykład w pełni księżyca, co samo w sobie było już powodem do oskarżenia o czary i magię. Ożywiało to wciąż żywą i pielęgnowaną wśród ludu demonologię oraz echa wierzeń starosłowiańskich i musiało zaowocować nasilającymi się do trzynastego wieku prześladowaniami kotów, heretyków i czarownic. Niestety w mniejszym bądź większym stopniu echa średniowiecznych zabobonów przetrwały do dziś i są nadal widoczne w elementach kociej symboliki. Jednak trochę zbaczamy z tematu. Najważniejsze jest to, że dookoła nas można znaleźć ludzi, którzy są współczesnymi wersjami średniowiecznych czarownic i czarnoksiężników. Nie istnieją oni jednak w takiej formie, jakiej moglibyśmy się spodziewać, ponieważ w czasie, gdy niektórzy szkodzą celowo, inni robią to, ponieważ przepełniają ich negatywne emocje, takie jak nienawiść i zazdrość, i czynią zło instynktownie. Warto jednak zdawać sobie sprawę z tego, że jesteśmy narażeni na działanie niebezpiecznych sił i jakoś próbować temu przeciwdziałać. Przede wszystkim czary działają tylko dlatego, że są formą modlitwy. Zaklęcia rzeczywistości. Są tym potężniejsze, im bardziej ktoś w nie wierzy i nie jest ważne, czy jest się ich odbiorcą, czy nadawcą. Znane są przypadki ludzi obdarzonych tak zwanym złym okiem. Wystarczy, że taki delikwent popatrzy się na nas lub bliską nam rzecz i jego spojrzenie niczym laserowe działo niszczy to w podejrzanych okolicznościach. Czasami na swojej drodze życia spotykamy ludzi, którzy bardzo źle nam życzą, wręcz nas przeklinają. Jednak nigdy nie można tego bagatelizować. Przekleństwo kogoś takiego potrafi być bardzo problematyczne i jest tym bardziej niekorzystne, im bardziej wierzymy w jego moc sprawczą. Jest to w pewnym sensie podobne do znanego skądinąd efektu placebo.
Oczywiście są różne pradawne metody ustrzeżenia się przed złą magią. Niektóre z nich zakładają obronę za pomocą rozsypywania soli czy ziół. Niekiedy zaleca się specjalne preparowanie futryn drzwi z wykorzystaniem igieł albo ostrzy noży, które mają odstraszać złe emocje. Warto również pamiętać o kilku metodach neutralizacji złej energii, które może stosować każdy. Przede wszystkim trzeba być wdzięcznym za wszystko dobre, co zdarza się w twoim życiu. Już samo to i nie koncentrowanie się na niepowodzeniach spowoduje, że nasza rzeczywistość będzie w pewnym sensie chroniona. Oprócz tego, gdy jesteśmy pewni, że źli ludzie miotają na nas przekleństwa, warto wyobrażać sobie wielką tarczę, która odbija wszelkie zło, niekoniecznie wracając je do adresata. Jednak najważniejsze jest pamiętanie, że tego typu wiedźmy nie są wszechmocne. Nie mogą kroczyć drogą wbrew prawom natury oraz sprzeczną z zasadami sprawiedliwości. Czasami osoby takie czynią zło, ale muszą liczyć się z tym, że wszechświat, zwany czasem karmą, znajdzie sposób i jakoś im się odwdzięczy.